Witam was wszystkich do mojego kanału. Mam nadzieję, że już jesteście w nastroju wakacjowym i że robicie się gotowe na wakacje i że mam nadzieję, że będziecie lubiły, co macie naplanowane na wakacje. Dzisiaj z wami będę rozmawiał o cukierkach amerykańskie i jak one są i też wam dam później moje rankingi, jak od najgorszych do najlepszych w mojej opinii. Ale także jak wy wiecie, jeżeli oglądaliście moje inne filmiki, to wiecie, że ja raczej nie jem amerykańskie słodycze, bo są raczej słodkie i nawalowane, mają pełno barwników, chemikały i też oczywiście smakują i śmierdzą tak samo i nie mają ani różnicy smakiem. A bo tutaj też to w ogóle w klasie chemii to nauczyłem się, że tutaj to nawet jest taniej dla nich, żeby użyły chemikały, które nie są prawdziwe i takie barwniki, które nie są prawdziwe. Także jest na pewno lepiej pomagać farmera, bo jest na pewno lepiej mieć prawdziwy aromat albo takie inne typu rzeczy od borówkach, zdrówkawkach, pomarańczowe, prawdziwe aromaty, prawdziwe chemikały i takie inne rzeczy. To na pewno to też jest ogromna różnica tutaj w Stanach i w Polsce. Ale to zaczniemy. No to w moim rankingu, w mojej opinii, to bym powiedział najgorszy słodycz w tej liście to będą Airheads. I zaraz wam powiem, czemu ja tak myślę. To jest opakowanie Airheads i jest pełno innych rodzajów. Są oryginalne, później są takie raczej do żucia. Niektóre mogą być więcej twarde, niektóre mogą być więcej Bym powiedział do żucia, ale to spróbuję jednego i wam pogadam trochę więcej o nich. Akurat mi niebieskiego to wam pokażę do kamery w ręce kilka, jak one wyglądają. Także jak widzicie, to bardzo kolorowe. Nawet mają jakiś pewnie cukier albo coś nawalone na czubkach. Także na pewno jakiś, bym powiedział, jak widziałeś, że to tam jest taki biały coś w środku i one są do żucia, ale bym powiedział, że są więcej twarde nawet niż byś pewnie pomyślałeś. I są na pewno inne kolory. Inne kolory o innych smakach i także naprawdę nawet mówią jakieś inne numery, co który jest, także naprawdę mówią, że są jeden ten niebieski to jest jakiś malinowy niebieski, który, tak jak wiemy, maliny są czerwone, a nie są niebieskie. To nawet od razu z tego punktu możesz wiedzieć, że coś nie jest normalnego tutaj, bo maliny to są czerwone, a nie niebieskie. Zielony jest, oranżowy, czerwony o czereśnie i jakiś różowy o zdrówkawkę. A teraz możecie zobaczyć, co to zrobiło do mojego jęzora.
No to powiedzcie mi, że to jest normalne. Oczywiście to nie jest normalne i tak się zabarwią ci język do piątego pokolenia, że możesz umyć zęby. Nawet możesz próbować naleć gębę z wodą. Możesz spróbować wszystko, ale naprawdę nic ci nie uda się. Pamiętam kiedyś, kiedy byłem mniejszym dzieciakiem, to nawet bym wracał w szkole i mama by od razu wiedziała, że jakaś impreza albo coś była w szkole, bo bym czasami wracałem do domu z jakimś językiem czerwonym albo niebieskim i od razu moja mama by wiedziała, że jakieś cukierki miałem, bo po prostu to jest bardzo łatwe do zobaczenia. I bym próbowałem, tak jak wam mówię, bym próbowałem pić dużo wody, nawet próbowałem czasami z rękami trochę język poskrobać, ale raczej nic nie pomaga, tylko czas ci może pomóc z tym. Także to jest naprawdę czemu ten, ja bym powiedział, te Airheads nazywają się po angielsku, są najgorszy słodycz na tej liście, w mojej opinii. Oczywiście inni ludzie mogą mieć inne opinie, ale w mojej opinii, w moim rankingu na pewno to będzie najgorsze. Ale zaraz zobaczycie, że ten następny wcale się nie jest tak o wiele lepszy. Także to są takie Sour Patch Kids, nazywają się. I one też, tak jak mówiłem o tych Airheads, mają dużo innych barwników i bym powiedział, też są nawalone na pewno, ale też mają inne smaki. Ten jest tropikalny, to są tropikalne, ale też są oryginalne, inne paczki, większe, mniejsze, ale bym powiedział, że te to też są bardzo kwaśne, ale może i to pewnie jest czemu one właśnie w moim rankingu są trochę lepsze jeszcze na koniec tego, na koniec smaku, to trochę bym powiedział, jest trochę bardzo mało, ale może jest jakiś malutki owocowy smak w gębie, kiedy te wszystkie właśnie cukry i wszystko inne Na czubków, ale też te z kolei ci gębę w innych strony i wykrzywią ci gębę, bo są, bym powiedział, więcej kwaśne, ale wam zjem jednego, akurat mam czerwony. I tak jak widzicie, to trochę mam naprawdę wykrzywioną minę, bo kwaśne są straszne na początku. Mogę wam i też wam pokażę do kamery, jak one wyglądają. Tak jak nazwa jest, to są te Sour Patch Kids. I Kids, tak jak pewnie wiecie, jest dzieciak po angielsku i one właśnie są takim raczej w kwadracie jak malutki dzieciak, ale naprawdę to pewnie nawet kiedy idą z tymi chemikałami i wszystko, to w ogóle nie wyglądają jak dzieciaki. I na pewno to też na pewno nie jest dobre na zęby i takie inne rzeczy i pełno chemikałów mają. I też na pewno też ci potrafią język nabarwować na inny kolor. I te następne dwa, to one nawet im nie położy w innym rankingu, bo są, bym powiedział, że też są słodkie, bo to są Stany, oczywiście to będą słodkie, ale na pewno są łagodniejsze niż te pierwsze dwa. I ja to mówię, bo na pewno nie mam tyle chemikałów, ale też to są raczej takie ciastka niż cukierki, ale też są skwalifikowane, że pod cukierkami. Pierwsze opakowanie to są Pop-Tarts. Mam smak z truskawki, tak jak widzisz, tak jak możecie widzieć.
Zaraz wam też pokażę, jak wyglądają i kilka gryzów wezmę. I te są Rice Krispie Treats. Ogólnie, co ja bym powiedział, one mogą być inne. Jeśli Rice Krispie Treat, to może jest lepszy do jedzenia, jeżeli masz trochę więcej czasu, jeżeli masz mniej czasu, nie więcej, tylko mniej czasu zjesz. I one są raczej taki ryż ugotowany z jakimś lukrem na czubku. A wam pokażę, jak jeden wygląda. Tak wygląda. Ale też właśnie bym powiedział, że śmierdzi. Także na pewno też nie jest organiczny. I też jest taki bardzo klejący, że nawet trochę ręce się kleją. Także teraz wam trochę więcej powiem o tych pop-tartach. Te pop-tarty to są tak opakowane, ale mają dwa takie, bym powiedział, takie dwa mają ciasteczka albo cukierki w środku w jednym. Tak jak widzicie, tak jak wam mówię, są dwa w jednym. I jak widzicie, to mają tak jak na muffins albo na cupcakesy, które też nawet im nie zjem, bo to jest nawet coś całkowicie innego z tymi cupcakesami, bo normalnie ogromne lukry czerwone, niebieskie jak flaga USA robią na wszystkie te wielkie dni, robią jak Święty Mikołaj, na 4th of July, że ogromne inne kolory.
I wszystko. I barwniki słodkie jak. I kładzą nawet czasami plastikowe jakby zabawki albo inne rzeczy na nich. I też, dobra, to tak jak mówiłem, one są naprawdę trochę lepsze niż te inne, ale też bym powiedział, że pewnie widzicie, trochę kolorów mają na czubków, także na pewno też nie są do końca organiczne. Tak jak widzicie, także mają trochę nadzienia, tak jak wy w Polsce byliście, widziałyście w pączkach, to to też ma trochę nadzienia, ale też tym lukrem to pełno tego lukru można czuć, także nie kupiłem tak dużo i nie kupiłem więcej, bo nie będę znęcał się na tym, żeby to skończyć jeść, bo też nie będę tego jadł więcej niż kupiłem, bo po co cholery tego dużo tego jeść, bo na pewno kto wie, co jest w tym środku, ale także też na pewno macie lepiej w Polsce w cukierkach i słodyczach, bo pewnie takie cukierki to pewnie nawet by były na listę na niepozwolone przez Unią Europejską, bo one to mają standard na jakie słodycze mogą być, a nie. Także na pewno też pewnie macie lepszą sytuację na pewno o cukierkach i takie inne rzeczy. Jak jestem w Polsce, to też na pewno sobie trochę więcej sobie zjem, może niektórych słodyczów, bo pewnie smakują lepiej, ale też wiem, że pewnie są więcej prawdziwe. Także życzę wam dobrych wakacji, życzę wam dużo zdrowia i trzymajcie się do następnego razu.